Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj jesteśmy razem, żeby zdrapać calusieńki zestaw zdrapek Big Zdrap, który są za 20 zł, czyli w tym zestawie jest 20 zdrapek. Wkładam Wam zdrapkę tak, bo inaczej nie będziecie widzieli cyferek i zaczynamy od razu. Bardzo łatwa gra, trzeba mieć po prostu nasze wygrane liczby albo różne tutaj logo. Jest logo, co jest razy 1, inne razy 2 i jedne razy 3. Razy 5, przepraszam. Jedne są razy 5 i cyferki nasze są tutaj, ok? Czyli wygrane cyferki są 38, 40, 38, 53, 19, 32, 18 i 42. Przepraszam, nie udało mi się wysłuchać cyferek. Ok, zaczynamy od razu na nasze liczby. Mamy 59, 54, 13, 44 i 55. Ok. Później mamy 43, 16, 27, 37 i 47, co też nie będziemy mieć. Czyli lecimy pod spód. 56, 31, 41, 29 i 36, co nie będziemy mieć. 15, 35, 11, 51 i 58. I na końcu 26, 12, 52, 34 i 45. Ok, nie widzę żadnych naszych liczb wygranych, czyli ta pierwsza zdrapka, moi drodzy, jest przegrana. Wkładam Wam od razu następną zdrapkę tutaj, pyk. Czyli tutaj wygrane liczby 43, 56, 48, 23 i 13. Ok, zaczynamy od 26, 30, 51, 14 i 47. Nic nie mamy. Spadamy na dół. 41, 12, 55, 11 i 42. Ok. Później mamy 49, 34, 19, 33 i 15. Ok, nic nie mamy, moi drodzy. Później mamy 17, 39, 36, 32 i 37, co też nie będziemy mieć.
I na końcu mamy 54, 28, 46, 25 i 45. Chyba nic nie przegapiłem, bo nic nie widzę tutaj. Czyli przegrana, przegrana, przegrana. To też uciekamy na trzecią zdrapkę, moi drodzy. Trzecia zdrapka. Podpowiadam się jeszcze raz, ale 15 zdrapek mamy razem na dzisiejszą sesję. Tutaj wygrane liczby 30, 15, 51, 25 i 34. Zaczynamy od 58, 12, 43, 59 i 38. Ok. Pod spodem mamy 37, 36, 14, 23 i 33. Ok, nic, nic, nic. Później mamy 48, 26, 19, 56 i 53. Ok, nic nie widzę. Później mamy 21, 29, 28, 17 i 45. Chyba też nie, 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 nie. I na końcu. Ok, mamy symbol zdrap. Ok, super, czyli to się wygrywa raz jeden, moi drodzy. Najsłabszy symbol, co mamy, ale chociaż coś mamy wygranego. 47, 31, 18 i 22, tak. I 22, tak. Ok, zobaczymy, co się chowa tutaj pod logo zdrap. I to będzie 20 zł za tą zdrapkę, moi drodzy. Ok, odkładamy ją tutaj. 20 zł za tą zdrapkę. Dosyć fajnie. I ja od razu wam wkładam następną. Ok, wygrane liczby w następnej zdrapce są 51, 11, 35, 45 i 58. Ok, i zaczynamy od 47, 31, 15, 24 i 42. Ok, na razie nic. I później 30, 14, 39, 23 i 33. O, mamy symbol, mamy nasz woreczek pieniężny. To jest symbol, co płaci razy dwa, moi drodzy, to fajnie. To już nie, to już jest trochę lepiej. Zobaczymy na końcu, co się chowa pod spodem tutaj. Okej, później no 46, 57 i 12, tak? Tak, 12 nie mamy. Ale możemy lecieć dalej. 27, 33, 19, 41 i 18, nie? I na końcu 36, 16, 48, 59 i 44. Co nie będziemy mieć, moi drodzy, ale patrzymy, co się chowa od razu tutaj pod spodem naszego worka i to będzie 20 zł, co wychodzi na 40. 40 zł za tą zdrapkę. Fajnie, fajnie, super. Razy dwa, tak. Możemy lecieć na następną.
Numero 5 chyba tak. Zdrapka numero 5. I na tej zaczynamy od 34, 25, 23, 32 i 29. Ok. I nasze cyferki są 27, 14, 42, 53 i 11. Co nie będziemy mieć. Pod spodem 21, 59, 18, 46 i 49. Ok, nic na nas. Pod spodem się chowa 26, 13, 22, 15 i 31. Ok, nie, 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 cały czas nic. Myślałem, ale nie. Tutaj 28, 52, 51, 41 i 55. I na końcu 30, 56, 37, 57 i 38. Ok, nic nie widzę na tej zdrapce. Przegrano. Możemy od razu wam wkładać następną, moje drodzy. O, muszę coś pod spodem włożyć, bo inaczej bardzo łatwo tutaj się od tych zdrapek nazbiera kurzów, tych zdrapowych kurzy. To jest bardzo, bardzo, bardzo niepraktyczne, wam powiem. Bo muszę co chwilkę tak wam wyganiać to wszystko. Ok, tutaj wygrane liczby 36, 30, 28, 16 i 41. Zaczynamy od 31, 12, 33, 45 i 51. Ok. Pod spodem mamy 49, 50, 22, 57, 33 i 48. Czyli nic na nas tutaj nie ma. Później 25, 19, 27, 55 i 18. Ok, nic nie widzę cały czas. Później mamy 11, 37, 35, 29 i 26. Nic, nic, nic. Później mamy 34, 53, 39, 56 i 42. Tutaj też nic nie widzę chyba. Powiedzcie mi, jak się pomyliłem w komentarzach, ale nie kojarzy mi się, żebym coś przegapił. Czyli ja wam wkładam następną do zdrapania.
I tutaj się chowa 57, 55, 27, 16 i 33. Ok. Mamy 13, 58, 38, 23 i 45. Co chyba nie mamy, nie? Później mamy 22, 32, 14, 30 i 43. Nie. Pod spodem się chowa 52, 28, 55, 19 i 37. Co nie będziemy mieć? Nie, nie, nie. Jeszcze bardziej pod spodem 42, 35, 48, 31, 17. Ok. I na końcu 56, 39, 53, 54 i 49. Co chyba też nie będziemy mieć. Przyglądam się, ale chyba nic nie ma. Ok. Odkładam ją tutaj, wkładam wam następną i okej. Możemy drapać. Wygrane liczby 56, 50, 28, 17, 33 i 23. Ok. Zaczynamy od 22, 21, 11, 46 i 30. Co nie będziemy mieć? Co nie będziemy mieć? A tutaj co będziemy mieć? 38, 51, 36, 32 i 43. Ok. Czyli nic. Pod spodem 54, 24, 45, 27 i 59. Ok, nic nie widzę. Później 31, 19, 34, 41 i 29. I ostatnia linia. 18, 57, 35, 13 i 56. Chyba tak, co będziemy mieć tutaj. Pyk, pyk. Ok, super. Patrzymy, bo to jest ostatnia liczba, to patrzymy od razu, co się chowa pod tym 56. I to będzie 20 zł. Ok, 20 zł za tą zdrapkę, moi drodzy, dosyć fajnie, chociaż nie jest przegraną. I ja wkładam wam następną zdrapkę tutaj, pyk. To możemy zacząć od razu na wygrane liczby 38, 27, 42, 24 i 46. Zaczynamy od 41, 53, 13, 29 i 19, co nie mamy. Pod spodem 21, 52, 16, 51 i 33. Pod spodem jeszcze bardziej 56, 43, 30, 32 i 54.
Tutaj czy coś mamy? Tak, tak, tak. Nie, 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 nie. I ostatnia linia tutaj 26, 34, 57, 55 i 11, tak. Okej, ta jest przegrana. Tak, wkładam ją tutaj przegrana. Następna, następna, następna. Już ponad połowę zrobiliśmy. Nie wiem, ile zostało dokładnie, ale już może 7 zdrapek może jeszcze nam zostało, moi drodzy. Wygrane liczby tutaj. 30, 32, 35, 39 i 55. I my zaczynamy od 30, co mamy tutaj? Ok, super. I czy coś mamy innego? Nie, chyba nie. Ok. Ale możemy lecieć dalej. 33, 52, 31 i 21. Co nie mamy? Nie, nic nie mamy. Później 16, 18, 56, 54 i 29. Co nie mamy? Co nie mamy? Co nie mamy? Dawajcie jeszcze jedną liczbę. Dawajcie mi jeszcze co innego. Nie, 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 nie. Ok, tutaj też nic. Ostatnia. I na ostatniej też chyba nic nie mamy, bo mamy tylko 30 i mamy tylko numer 30. Tutaj mamy 40 zł pod spodem. Ok, super. 40 ZL za tą zdrapkę. Fajnie, razy 2. Super, super, super. Możemy od razu lecieć na następną. Dajcie mi więcej takich i by było ok. Ale fajnie, fajnie. Tutaj wygrane liczby 38, 39, 33, 51 i 24, tak. Ok, to let's go, let's go, let's go. Możemy lecieć. Zaczynamy od 25, 56, 36, 34 i 16. Ok, nic. Pod spodem mamy 12, 11, 17, 46, 47 i 46. O, by poleciała cała zdrapka, przepraszam Was. Muszę wymyć trochę bałaganu zrobiłem. <laughs> Ok, sorry. No możemy lecieć dalej po prostu. 58, 48, 53, 59 i 57. Nie, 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 nic. Dalej mamy 31, 17, 37, 13 i 18. Nope, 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 nope. Nic, nic, nic. 30, 29, 43, 52 i 32. Nie, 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 nic nie widzę na tej zdrapce. Nic nie widzę tutaj. Czyli to oznacza, że lecimy na następną. Ile? A, jeszcze 3 zostały, nie no, widzicie? Myślałem, że było więcej, nie. 3 ostatnie zdrapki. Mam nadzieję, że nam dadzą jeszcze coś do jedzenia.
Tutaj mamy 47, 21, 56, 18 i 38. Ok, czyli zaczynamy. Zaczynamy na nasze liczby. 39, 27, 30. O, ucieka mi zdrapka. 32, 16 i 59, alright? Tak. To jest to, ale nic nie mamy. Pod spodem 49, 19, 57, 52 i 43. Co nie będziemy mieć? Co nie będziemy mieć? A pod spodem 28, 26, 31, 23 i 42. Ok, pod spodem mamy 55, 45, 12. O, 37 i 30. Ok, na końcu. Co nam się chowa na końcu? Coś fajnego czy nie? 25, 22, 29, 46, 44. Nie, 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 nie. Z tego co widzę, nic wygranego. Ok, przedostatnia zdrapka, moi drodzy. Możemy zacząć od razu na wygrane liczby tutaj. Co będą, jakie? 52, 15, 38, 19 i 21. Alright. Zaczynamy od 44, 31, 28, 58 i 51. To nie mamy chyba, nie, zerknąłem trochę tak bardziej dłużej, ale nic nie zauważyłem. Później 27, 33, 37, 18 i 53. Co nie będziemy mieć? Pod spodem 17, 47, 41, 31 i 59. Co nie mamy, szkoda, ale... Dobra, dajcie mi skubnąć jeszcze coś, zanim będzie koniec. Poproszę serdecznie. 23 nie, 48, 49, 43 i 16. Nie, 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 co nie będziemy mieć po prostu. Nie, nie, nie. Spodem 35, 14, 42, 57 i 56. Nie, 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 nic nie widzę, moi drodzy. Spadamy na przedostatnią zdrapkę. Nie wiem, czy mówiłem przedostatnią na tamtą zdrapkę, ale cóż, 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 jeszcze dwie, jeszcze ta i jeszcze jedna później, ok? Wygrane liczby tutaj są 34, 19, 25, 56 i 52. Zaczynamy od razu od 29, 46, 23, 35 i 59. Co nie mamy, co nie mamy? Pod spodem mamy 15, 21, 30, 33 i 14.
Jeszcze dalej mamy 58, 17, 27, 57 i 26. Co nie mamy? 49, 53, 13, 43 i 37. Ostatnia linia. I cóż mamy na ostatniej drodze w tej zdrapce? Tak, tak, tak. Nie, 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 nic nie mamy tutaj też. Możemy oficjalnie powiedzieć, że wam wkładam ostatnią zdrapkę na dzisiaj, moi drodzy. O tej zdrapce Big Zdrap. Bo nie widzicie od początku, ale wam pokazałem na początku też to. Powinniście kojarzyć tą zdrapkę. Tutaj wygrane liczby 56, 51, 37, 18 i 39. Okej. Okej, okej, dajcie mi czas na ostatnią zdrapkę. 21, 45, 34, 36 i 35. Pod spodem mamy 25, 28, 11, 47, 11, co nie mamy na wygranych liczbach. Pod spodem 24, 53, 30, 13 i 41, I guess. Tak. I guess good. Okej. Czy będziecie sympatyczni ze mną na końcu? A, ostatnia wiara. 31, 54, 42, 12 i 43. Nie, nie, nie. Chyba że coś przegapiłem, powiedzcie mi na komentarzach, ale ta na mnie jest też przegrana. O, przepraszam. I okej, moi drodzy, ja wam mówię do jutra na nowy zestaw, na nowe wideo. Lajkujcie, komentujcie, mam nadzieję, że wideo wam się podobało. Powiedzcie mi, jakie zdrapki byście lubili na następną sesję i bye bye, do jutra.